Witam. Przedstawiam pismo z mądrościami Miejskiego Inżyniera Ruchu w Poznaniu. Odgrzebałem takie pismo, już kiedyś je wrzucałem, no ale <clears throat> to chyba było na kanale, który został mi usunięty. Więc jeszcze raz. Odgrzebałem to, bo ponieważ <clears throat> no, ponownie złożyłem zawiadomienie o przestępstwie dotyczące organizacji ruchu na okolicy Rynku Wildeckiego w Poznaniu. No i tam sąd, oczywiście prokurator nie zrobił nic. Stwierdził, że tam nie będzie się tym zajmował, nie podając przyczyn. Złożyłem zażalenie do sądu, no sąd tam kazał mi wskazać, jakie tam niezgodności z prawem występują. Czyli ja mam odwalać robotę za prokuratora. No i odgrzebałem takie pismo, gdzie tutaj się odnosił już do tych zarzutów miejski inżynier ruchu. To, co tu widać, no to jest, to jest generalnie dwa główne punkty, bo były dwa doniesienia o przestępstwie złożone przeze mnie. Oni zamiast oddzielnie zrobić, założyć oddzielne sprawy, do każdego przestępstwa oddzielnie, to oni to władowali do jednego, do jednej sprawy i tym i tą drugą sprawą się praktycznie nie zajmowali, tylko się odnosili te, do tej pierwszej sprawy, gdzie tam naściemniali i też odwalili tą sprawę. A tą drugą sprawą w ogóle się nie zajmowali. Udawali, że jej nie ma. Dlatego złożyłem po raz kolejny zawiadomienie w tej samej sprawie. No i tutaj są te, to co widzimy, to jest tam wypociny na temat pierwszej, pierwszego doniesienia. Tam chodziło o niegospodarność. Zarzut niegos-, przestępstwo niegospodarności, no, polegające na tym, że po prostu organizatorzy ruchu w Poznaniu sobie tam, no, żarty robią sobie po prostu tam, jakieś tam malowanki sobie urządzają na jezdni, za, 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 za dwa tygodnie czy za miesiąc tam zmazują, malują co innego i tak to się kręci, no w tym samym miejscu raz tam, raz robią buspas w miejscu, gdzie, gdzie nie ma korków, gdzie autobusy nie stoją w korkach. No, buspas jest chyba po to, przynajmniej tak, tak mówią, no żeby autobusy nie stały w korkach. No, oni robią w miejscu, gdzie autobusy i tak nie stały w korkach, no za zrobili buspas, buspas, stworzyli korki, no potem stwierdzili, no nie, to przesadziliśmy z tymi korkami, no aż takich dużych to nie chcieliśmy. No i zmazali ten buspas, zrobili z powrotem, co było przedtem. No w innym miejscu tam jakiś raz pas rowerowy, raz dwa pasy, raz buspas i tak tam, co, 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 nie wiem, chyba co dwa tygodnie robili inne malowanki. No i to wszystko za nasze pieniądze. No i tak dalej, i tak dalej, tak mógłbym wymieniać. To marnotrawstwo pieniędzy naszych. No ale sąd oczywiście tam niczego złego się w tym nie dopatrzył.
No i tutaj jest odpowiedź na ten pierwszy punkt. No zaraz będą ciekawe rzeczy. No głównie się skupię na tym drugim doniesieniu, bo to wczoraj czytałem, to myślałem, że po prostu no po raz kolejny to czytałem, no ale i tak za każdym razem po prostu tu się włosy jeżą, jak się to czyta. No i teraz mamy ten drugi punkt, tą drugą kwestię organizacji ruchu w okolicy rynku Wildeckiego w Poznaniu. W szczególności stosowanie tablic T sześć A nie jest wymagane. No, wcześniej były stosowane i to nagle sobie wpadli na, doszli do wniosku, że nie, wywalimy te tablice T sześć A, gdzie tam no, na tablicy T sześć A jest no, przejrzyście pokazane, jak przebiega pierwszeństwo. No oni stwierdzili, że to nie może tak być, żeby to było przejrzyście i tam by po swojemu tam zrobili tak, że nie wiadomo, o co chodzi. Ponieważ przecięcie ulic dwudziestego ósmego czerwca z ulicami Przemysłową i Sikorskiego traktuje się jako oddzielne skrzyżowania. No nie wiadomo, na jakiej podstawie tak się traktuje, te wszystkie ulice się łączą ze sobą. No można sobie wejść tam na mapę Google'a, zrobić tam rzut z góry, widok z góry, czy tam mapę z góry, czy, czy, czy satelitarną, obojętnie co. No i widać, że te ulice się łączą wszystkie ze sobą w jednym miejscu. No oni tutaj twierdzą, że są znacznie od siebie oddalone. Także no nie wiem, w jakiej oni tam rzeczywistości żyją tam w tym, te inżyniery ruchu. No i nie wiem, jaki to ma związek, że stosowanie tabliczki z T sześć A z, z oddaleniem skrzyżowań. No jak są oddalone, no to się stosuje T sześć B. Czy tam, nie, o ile dobrze pamiętam. Więc <laughs> tak czy siak należy stosować tabliczkę. No nawet tym bardziej, jak jest oddalona, jak są oddalone, no to tym bardziej, bo to jest tak zwane te skrzyżowanie e, przesunięte, czy tam jak to tam nazywają, no to tym bardziej w takich miejscach powinno się stosować taką tabliczkę. No, już nawet <laughs> przyjmując, że faktycznie są przesunięte, co jest bzdurą. W przypadku skrzyżowań w odległości do pięćdziesięciu możliwe jest stosowanie dwa D jeden przed pierwszym skrzyżowaniem bez ponawiania znaku przed kolejnym skrzyżowaniem. No nie wiem, co to ma piernik do wiatraka. Poprzednie oznakowanie było niewłaściwe i powodowało wiele niebezpiecznych sytuacji ze względu na znaczne oddalenie od siebie ulic Przemysłowej i Sikorskiego. No to mówię, no sprawdźcie sobie, nie chce mi się teraz tego pokazywać. Z oznakowania wynikało, że pierwszeństwo przy włączaniu się do ruchu miały pojazdy z ulicy Sikorskiego przed pojazdy Przemysłowej. No, czyli przyznają, że takie było pierwszeństwo, czyli było jasne, jasno określone pierwszeństwo. No teraz nie wiadomo, kto ma pierwszeństwo. No tak poprawili, że teraz nie wiadomo, kto ma pierwszeństwo. Co było nieintuicyjne i budziło wątpliwości kierowców.
Dodatkowo znaczna odległość wlotów ulicy Przemysłowej i Sikorskiego oraz wynikająca z tego powodu słaba wzajemna widoczność między kierowcami powodowała trudności z dostosowaniem się do oznakowania T sześć. Generalnie oni pierwszeństwo zostawili, no z tego co tu czytam, no taki był zamysł, no tak samo. No i ja tutaj piszę, że było trudności z dostosowaniem się do oznakowania T sześć. I usunęli T sześć, twierdzą, że pierwszeństwo, pierwszeństwo przebiega tak samo. No i teraz bez T sześć się dos- nie mają trudności kierowcy z dostosowaniem się do tego samego pierwszeństwa, co, co zaraz jak był znak, jak była tabliczka T sześć, gdzie jasno było narysowane, jak jest, jak przebiega pierwszeństwo, to, to mieli trudności. A jednoznaczne przestrzeganie tego skrzyżowania powodowało niebezpieczne sytuacje postrzeganie wymuszania pierwszeństwa. Jednocześnie kierowcy, nie wiem, bo ja tam jeździłem swego czasu, no, tak powiedzmy, że w miarę często i jakoś tam nie widziałem jakichś tam niebezpiecznych sytuacji. No niech pokażą statystyki, no chciałbym widzieć statystyki stłuczek, wypadków, kolizji. Jednocześnie kierowcy z ulicy Sikorskiego mieli problem z oceną sytuacji, czy pojazdy dojeżdżają ulicą dwudziestego ósmego czerwca do ulicy Sikorskiego, poruszały się wcześniej ulicą Przemysłową, czy kontynuowały jazdę ulicą dwudziestego ósmego czerwca. Co decydowało o pierwszeństwie na skrzyżowaniu? No jak mają wątpliwości, no to, no to jak się ma wątpliwości, to się nie jedzie. A nie, no chyba nie jechali na pałę, no nie wiedzą, kto ma pierwszeństwo i jadą mimo to na pałę. No to najwyżej poczekają, jeden samochód przepuszczą i potem no już dalej mogą obserwować, kto skąd przyjechał. No nie moja wina, no nie wszystkie skrzyżowania są idealne. W ocenie M I R zastosowano oznakowanie znacznie ułatwia. No teraz oni tam dorobili jakąś taką wysepkę, jakieś tam klomby zieleni, tam wszędzie klomby zieleni powstawiali i tam miejski inżynier ruchu sobie uważa, że jak wstawił tam wysepkę, to się geometria drogi zmieniła. I że to niby coś poprawiło. No nie poprawiło, tylko pogorszyło, bo teraz no, faktycznie nie, niektórzy mogą się sugerować, że, że, że są oddzielne skrzyżowania przez tą wysepkę, a niektórzy no, uważają nadal, że nie, <laughs> nic się nie zmieniło, bo faktycznie nic się nie zmieniło. I teraz są problemy, teraz są niejednoznaczności, przedtem były znacznie mniejsze. A dalej, opisywany znak B dwadzieścia jeden, zakaz skrętu w lewo. Jest ustawiony prawidłowo, obejmuje zakaz skrętu w ulicę Przemysłową przez wszystkich. No to też, jak jedziemy ulicą dwudziestego ósmego czerwca, też można sobie na mapie zobaczyć, no w stronę Przemysłowej, no to ta ulica Przemysłowa jest na wprost, a pan Mir tam widzi jakiś zakręt. No ciekawe, no ile, ile, pod jakim kątem tam ten zakręt jest. No bo ja tam, <laughs> ja widzę, że ona jest na wprost, ale pan Mir uważa, że to jest skręt w lewo.
No i nie powinno to według niego budzić wątpliwości, że jazda prosto jest, jest skrętem w lewo i, i zakaz skrętu ustawiony na, na wysokości ulicy, która faktycznie jest w lewo, no to nie budzi wątpliwości, że no, to nie budzi wątpliwości, że zakaz ustawiony na wysokości ulicy, która prowadzi w lewo, która jest po lewej stronie, nie dotyczy tej ulicy, tylko dotyczy tej ulicy, która jest na wprost. Ze względu na potrzebę zachowania właściwości, właściwych odległości pomiędzy znakami, tu znowu nie wiem, co ma piernik do wiatraka, pionowymi, znak B dwadzieścia jeden umieszczono zaraz za wlotem ulicy Sikorskiego. No, <laughs> ustawili w głupkowatym miejscu, no bo nie da się tego znaku ustawić, w sen-, nie ma sensownego miejsca, miejsca na ustawienie znaku, <laughs> który oznacza zakaz skrętu w lewo, no tak, żeby on zakazywał jazdy prosto. No to jak, jak ten znak, no gdziekolwiek go ustawimy, to on zawsze będzie w bezsensownym miejscu. W celu zapewnienia właściwego poziomu bezpieczeństwa rowerzystom poruszającym się w kierunku Przemysłowej zaprojektowano pas rowerowy na chodniku umożliwiający rowerzystom zjechanie z jezdni na chodnik i przejazd poprzeczny. No czyli no oni tak zaprojektowali, że zamiast normalnie skręcić w lewo, będąc cały czas widocznym, cały czas na jezdni, to najpierw wyprowadzają tych rowerzystów na chodnik, no i tam kierowca mówi, myśli, że on pojedzie tym chodnikiem, a oni zaraz potem z tego chodnika z powrotem wyprowadzają tych rowerzystów na jezdnię, na przejazd rowerowy. No i prosto pod samochód. No i to uważają, że jest bezpiecznie. Przejazdem rowerowym oznakowanym w ocenie M I R oznakowanie takie zapewnia właściwy poziom bezpieczeństwa i rozwiązaniem czytelnym dla wszystkich grup użytkowników ruchu w tym miejscu. Tak, oczywiście jest czytelne. dwa trzy. Zgodnie z rozporządzeniem Ministra Infrastruktury w sprawie znaków B B B B B. Dobra, przejdźmy do następnego. Zastosowanie w teorii łączenie znaków jest dozwolone. No tam chodziło o połączenie znaków, chyba, o ile pamiętam, A dwadzieścia jeden z tabliczką chyba T trzydzieści, o ile dobrze pamiętam. I tam jest problem z tym, bo no mamy rozbieżność między rozporządzeniami. Rozporządzenia no tam w sprawie tym technicznych warunków dla znaków drogowych, które jest przeznaczone tam generalnie dla organizatorów ruchu, dla, dla tych, co tworzą te drogi. Nie jest ono przeznaczone dla normalnych użytkowników dróg. No ono jest takie bardziej ogólne i tam, i tam jest dopuszczone łączenie tych, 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 tego znaku z tą tabliczką. Natomiast w rozporządzeniu tym o znakach drogowych, które no, określają, co dany znak oznacza, te, te, które są przeznaczone dla normalnych użytkowników dróg, no tam jest konkretnie wymienione, który znak łączymy z którym, z którą tabliczką można łączyć.
I tam jest, tam nie jest napisane, że ten znak można łączyć z tą tabliczką. Jest napisane, że tam tabliczkę można łączyć z innym znakiem, tym, tym wykrzyknikiem, inne niebezpieczeństwa, czy jak on tam się nazywa. No i moim zdaniem no to jest obligator, <laughs> obligatoryjne, bo tamten, tam, tamte przepisy są bardziej ogólne, one tam dokładnie nie określają, które co z czym można, można łączyć, tam wy, no, sugerują, że można sobie dowolnie tam te tabliczki stosować. No ale no, no to musimy wiedzieć, co takie połączenie, bo, bo tabliczka jest integralną częścią znaku, to jest wtedy jeden znak składający się z tego znaku głównego i z tej tabliczki, no i to musi być opisane, co, takie, co taka kombinacja oznacza. No i to jest opisane właśnie w tym rozporządzeniu normalnym o znakach drogowych dla użytkowników dróg przeznaczonym. No i tam nie ma, co to znaczy, no więc, no więc no, no, no nie ma takiej kombinacji, nie istnieje taki znak. No więc no, inżynier ruchu powinien o tym wiedzieć i powinien tak organizować ruch, żeby to było zgodne no, z, no przede wszystkim z tym rozporządzeniem dla użytkow- przeznaczonym dla użytkowników dróg, no ale najlepiej tak, żeby no, z oboma rozporządzeniami było, było, było zgodne. No i tak to ustaw- ta kombinacja znaków, którą, o której ja wspominałem, jest zgodna z jednym i z drugim rozporządzeniem. I tak to powinno być. Dalej, w odniesieniu do zastrzeżeń do przebiegu torowisk, tu nie wiem, o co tam chodzi, jaki, o jakim przebiegu torowisk. Czy torowiska należy, że wdrożona geometria była podyktowana warunkami technicznymi, strata tata. No, było wcześniej normalnie, oni popieprzyli i tam twierdzą, że to wynika z warunków technicznych. To wcześniej warunki techniczne były do, pozwalały, a teraz nagle i nagle przestały pozwalać w którymś pięknym dniu i trzeba było to przebudować. I w ogóle nie wiem, o czym oni tu piszą, bo nie wyjaśnił, o, jaką, o jakie przebiegi torowiska tu chodzi. Hmm. Wyraźnie prowadzi, prowadzi kierowców, wskazują dwudziestego czerwca jako ulicę z pierwszeństwem przejazdu. Znaczy nie wiem, co tutaj. Jak, jak rozwiązania drogowe mogą prowadzić pierwszeństwo przejazdu? No pierwszeństwo przejazdu wyzna, wyznaczają znaki i geometria drogi, a nie jakieś tam rozwiązania techniczne. No, a, a znaki są takie, że na ulicy dwudziestego czerwca jest znak droga z pierwszeństwem. Jak jedziemy na prosto, to wjeżdżamy w Przemysłową i to oznacza, że no, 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 mamy niejednoznaczność. No nie wiadomo, no, czy, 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 czy na wprost mamy to pierwszeństwo, no czy, czy uznajemy, że ta dwudziestego ósmego czerwca nam jakoś tam zakręca łukiem w prawo i, i tam przebiega to pierwszeństwo. Czyli mamy, nie, mamy niejednoznaczność, oni twierdzą, że jest jednoznaczność. Była, był znak, na którym było pierwszeństwo łamane pokazane i tam było jednoznacznie pokazane, jak przebiega pierwszeństwo. Oni to zlikwidowali, twierdzą, że teraz jest jednoznacznie, a przedtem było niejednoznacznie.
No dalej coś tu tam pierdzielą o pierwszeństwie tramwaju. No ja nic nie mówiłem o pierwszeństwie tramwaju, tylko mówiłem, że jest w niebezpieczny sposób rozwiązane wyprowadzenie jezdni na, tor, na torowisko. Przedtem tego nie było i nagle to sobie zrobili. No bo jakieś klomby tam zieleni są potrzebne i przystanek na środku, na środku skrzyżowania praktycznie. Eee, także znowu piszą nie wiadomo o czym. Dalej tutaj w, jakieś coś tu wspominają. Zjeżdża na skrzyżowaniu na pas ruchu, ruchu ogólnego. Nie wiem, co to jest pas ruchu ogólnego. A szerokość jezdni nie pozwala na jednoczesne prowadzenie ruchu tramwajowego i kołowego. Czyli mamy jakiś ruch kołowy i wynika z tego, że no, tramwaj nie porusza się ruchem kołowym, czyli widocznie tam na płozach się porusza. W takiej sytuacji kierujący pojazdami kołowymi są zobligowani ustąpić pierwszeństwa pojazdom szynowym. I pojazd szynowy nie jest kołowy, tam, tam chyba tam płozy ma. A co to znaczy pojazd kołowy? No to <laughs> w celu zapewnienia tam P P P sygnalizacji do trzydziestu ustawiono znaki ostrzegawcze o miejscu kolizyjnym. <laughs> No to o tym właśnie no, ustawiono znaki, tylko że ustawiono je w miejscu, gdzie występuje to niebezpieczeństwo zamiast wcześniej. No powinno być w odległości pięćdziesiąt do stu metrów wcześniej. Według rozporządzenia oni ustawili znak ostrzegawczy w miejscu, gdzie jest już, gdzie już jest niepotrzebny, no bo tam w miejscu, gdzie występuje to niebezpieczeństwo, no i przyznają tym samym, że jest, jest to niebezpieczeństwo, stworzyli to niebezpieczeństwo, no bo jak nie ma niebezpieczeństwa, no to po co znaki ostrzegawcze? No i tam sygnalizację świetlną. Zastanawiałem się, co tam za sygnalizator wpierdzielili, co on tam oznacza i to widocznie oni tu piszą, że on ostrzega kierowców przed zbliżającym się tramwajem. On ostrzega w ten sposób, że zasłania ten, ten znak informacyjny, ten znak ostrzeg-, znaczy ten znak ostrzegawczy zasłania, także go nie widać do ostatniej chwili, dopiero tam jak się podjedzie pod sam ten znak, to wtedy dopiero tam zza tego sygnalizatora go widać. Także tak, tak, to, tak, tak poprawiają bezpieczeństwo. A w nocy to tam pewnie oślepia i to jeszcze gorzej widać. Awaryjnego hamowania rowerem. To, to, tam. Dobra, co oni tam dalej mądrego piszą?
No, że tu pojazdy zasłaniały tam na przejściu dla pieszych. No a teraz, to, to, czyli tam były, rzekomo parkowały pojazdy i one zasłaniały. No to trzeba policję wysłać, niech te pojazdy usunie. No ale pojazdy to generalnie mają to do siebie, że one raz, raz parkują, a raz, a raz, a raz nie parkują. No nie, chyba nie są zaparkowane i tam stoją cały czas w tym miejscu, tylko no, czasem stoją te pojazdy, a czasem nie stoją. Natomiast oni w to miejsce władowali te klomby, te różne słupki, znaki, które na stałe zasłaniają pieszych przed przejściem dla pieszych i twierdzą, że to poprawienie jest bezpieczeństwa. Na dużej tarczy skrzyżowania oznakowania możliwe były wszystkie relacje skrętne. To też nie wiadomo o co, o co chodzi, ale chyba chodzi o to, że tam była możliwość tej, tego niby skrętu, czyli jazdy prosto w ulicę Przemysłową, a teraz zrobili zakaz tam. I że to też no, to było takie straszne, że tam można było wjechać. Ciekawe, ile tam wypadków przez to było. No i że kostkę tam jakąś poprawili, nierówną na równą. No to no nie wiem, co ma piernik znowu do wiatraka. No. No i zresztą też można sobie zobaczyć, bo teraz są nowsze zdjęcia z Google'a tego miejsca, praktycznie przedstawiające stan obecny, więc no możemy zobaczyć, jak, jaka tam równa jest ta kostka, a poza tym no zauważmy, co on, co on tutaj stwierdza, ten inżynier ruchu, no że, że nierówna kostka to jest coś złego, coś pogorszającego bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo. No a jak robią progi, no to co oni robią? Co te progi robią? No te progi powodują nierówności. I oni mówią, że to jest dla bezpieczeństwa, czyli jak progi robią nierówne, to to jest dla bezpieczeństwa, a jak kostka jest nierówna, to to jest dla niebezpieczeństwa. Także no mamy kolejne rozdwojenie jaźni. No niech się zdecydują, czy w końcu równa droga to jest bezpieczna, czy nierówna droga jest bezpieczna. No bo robią równo, niby równą drogę, a potem ładują tam progi, żeby ona była nierówna. W odniesieniu do przejść dla pieszych informujemy, że przejście dla pieszych wyznaczone w obszarze skrzyżowań przemysłowych, co jest prawidłową praktyką inżynierską. Przejścia wyznaczone są na odcinku prostym krawężnika. No to też możemy zobaczyć, że no, no przejście jest na łuku. Na, tam na łuku, gdzie, gdzie droga skręca, gdzie jest ograniczona widoczność, no bo oni no, <laughs> zawsze na łuku można wyznaczyć prosty krawężnik i powiedzieć, o, jest prosty krawężnik. No to nie zmienia faktu, że jest na łuku, no albo zaraz za łukiem to na jedno wychodzi. W każdym razie widoczność jest ograniczona.
Przejazd rowerowy wyznaczono wspólnie z przejściem dla pieszych, zapewniając bezpieczne połączenie rowerzystów. To, to wszystko zrobiono w jednym miejscu, tam gdzie się jezdnia łączy z torowiskiem, tam gdzie to oznaczyli to tym znakiem o, o, ostrzegającym o niebezpieczeństwie, tam wpierdzielili wszystko w jednym. Połączenie jezdni z torowiskiem, przejście i przejazd dla rowerów. I to uważają, że to jest bezpiecznie. W odniesieniu do uwag o wyznaczeniu dwóch pasów ruchu na skrzyżowaniu z ulicą Wierzbięcice i urywaniu się lewego pasa należy zauważyć, że taka sytuacja nie występuje. No to znowu, no weźcie sobie na Google i zobaczcie, czy są tam dwa pasy, czy jest jeden. No są normalnie wyznaczone. Oczywiście nie są cały czas wyznaczone, no bo one są, kawałek jest wyznaczony, kawałek niewyznaczony. Potem kawałek znowu wyznaczony, znowu kawałek niewyznaczony. No tak oni wyznaczają te pasy ruchu, no ale są, są wyraźnie dwa pasy ruchu. Znaczy wyraźnie, niewyraźnie, ale są. No on tu pierdzieli, że nie i że nie, nie urywa się. <laughs> No to sobie zobaczcie, jak wyjeżdża ten pas, ten lewy pas po skręcie w Przemysłową. No ciekawe, że to nazywają skrętem w tą Przemysłową, mimo że to też jest pod kątem czterdziestu pięciu stopni, tak jak ten pierwszy skręt, który uważają, że to jest jazda prosto. Czyli tam kawałek wcześniej, jak droga zakręca o czterdzieści pięć stopni, to to jest jazda prosto, a tutaj jak zakręca o czterdzieści pięć stopni, to to już nazywają skrętem. No, no i jak skręcimy w tą Przemysłową, no to tam, no to sobie zobaczcie, czy tam nie ma dwóch pasów na początku i czy ten lewy nagle się nie, nie zamienia w trawnik. Ten lewy, który jest na torowisku. Nie ma tam żadnych ciągłych linii, żadnych tam nic tam nie jest narysowane, że nie wolno tam wjeżdżać, że to nie, nie jest dla tego, dla, dla pojazdów kołowych, tylko dla, dla szynowych, które nie mają kół. Wszędzie mamy przekrój jezdni w jednym pasem ruchu. Tak, tak. W każdym kierunku wydzielonym torowiskiem. No nie wiem tam gdzie, gdzie żyje ten miejski inżynier ruchu. A może ja tu żyję w jakimś świecie równoległym, no cały czas się nad tym zastanawiam. W kierunku ulicy Górna Wilda lub dalej Wierzbięcice należy poruszać się jedynym pa- pasem ruchu zlokalizowanym przy krawężniku, a nie jak wskazuje wnioskodawca dwoma pasami ruchu. No, <laughs> no, no to znowu, no przepisy przecież wyraźnie mówią, że jak skręcamy w lewo, to należy się zbliżyć do osi jezdni. A tutaj miejski inżynier ruchu twierdzi, że, że no nie, przy prawym krawężniku trzeba jechać. No i mieszczą, mieszczą się normalnie dwa, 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 dwa rzędy pojazdów, czyli spokojnie można jechać lewym pasem i nie ma żadnego zakazu jechania prosto, czyli można sobie z lewego jechać prosto, czyli no mamy, mamy kolizyjne tutaj, kolizyjną organizację ruchu. No ktoś pojedzie sobie tak, jak sobie wymyślił miejski inżynier ruchu, z prawego pasa w lewo, a ktoś pojedzie z lewego prosto i mamy kolizję gotową. Pan, no to, ale tego pan inżynier nie widzi.
Na skrzyżowaniu więc znajduje się jeden pas ruchu w każdym kierunku oraz wydzielone w środku torowisko tramwajowe. Nie wiem, w jaki sposób ono jest wydzielone. Żadnego ogrodzenia nie ma, żadnej linii, żadna linia ciągła nie jest na, narysowana. Tu jeszcze na poprzedniej stronie, bo to pominąłem ten fragment. Ponadto zastosowano linie segregacyjne i linie osiowe. Nie wiem, o jakie tam linie segregacyjne i osiowe chodzi. A przebieg ulicy wyznaczony jest linią krawężnika wbudowan-, wbudowanego, nie wiem, w co on jest tam wbudowany, i innym rodzajem nawierzchni pól przeznaczonych do poruszania się. Czyli inży-, miejski inżynier ruchu uważa, że jak jest inny rodzaj nawierzchni, to to pełni rolę znaków drogowych, pe-, pełni rolę tą samą, ma to samo znaczenie, co te, co namalowane linie na jezdni. No tak to rozumiem. Także no, gratulacje, no po prostu kompetencja jest na poziomie po prostu, nie wiem, no powyżej nieba, powyżej tam wszystkiego. <laughs> Ja niedawno przypominam, że aplikowałem do pracy w, miejsc, w tym biurze Miejskiego Inżyniera Ruchu. No odpisali mi oczywiście, że tutaj moje kompetencje są niewystarczające. Tutaj widzimy, jakie ma kompetencje. Tutaj miejski inżynier ruchu, tam ja tam do niego, to tam mu dopiętnie dorastam. Dobra, kończymy.